Ojciec Pio na przykład, jak wiecie, nie znał żadnego języka, tylko włoski. I to jeszcze w dialekcie. A rozmawiał z ludźmi, którzy przyjeżdżali z całego świata. Mówił do nich w ich własnym języku, nie znając tego języka. Pytano go, jeśli ktoś mówi do ciebie po angielsku, ojcze Pio, czy ty rozumiesz? Oczywiście, że rozumiem. Ale jak to się dzieje, że rozumiesz? Mój anioł mi wszystko tłumaczy. A jak to się dzieje, że ten, który mówi po angielsku, ty mówisz po włosku i on słyszy po angielsku? Mój anioł mu wszystko tłumaczy. Kiedy mówimy o darze języków, o tym darze z dziejów apostolskich, to musimy też odnieść to do historii wielkich świętych, szczególnie misjonarzy, którzy bardzo często dawali świadectwo tego, że mówili w swoim własnym języku, a tych, do których misjonowali, ewangelizowali, oni słyszeli swój własny język z ust misjonarza. To jest również działanie aniołów.